Cześć, z tej strony Maciej z kanału Apple Poradnik. Po ostatniej konferencji W W D C od Apple część z Was stanęła przed wyborem. Niemałym wyborem, ponieważ wyborem, który no, podejmuje się raz na parę lat. Mianowicie wypuszczono nowe Maci. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakiego Maca warto kupić i skupimy się na sprzęcie takim stricte mobilnym, mobilno-stacjonarnym. Zaś na stacjonarne Maci, taki stricte materiał, przyjdzie czas jeszcze za niedługo.
Na początek zajmiemy się najpopularniejszą grupą użytkowników jabłek, czyli nabywcami sprzętów z drugiej ręki. Nie jest to żadna tajemnica, że duża ilość osób w Polsce i na świecie, w tym ja do niedawna, nie jest w stanie lub nie jest zainteresowana kupnem nowego urządzenia z nadgryzionym jabłkiem, z racji samego faktu, że sprzęty te do najtańszych nie należą. Warto jednak w takim materiale zaznaczyć, że kupując sprzęt używany, warto kupować go z pewnego źródła, ażeby się nie naciąć na oszustów i mimo wszystko mieć z tyłu głowy, że kupujemy sprzęt, na który najprawdopodobniej nie ma już żadnej gwarancji. Przede wszystkim są to urządzenia, które w tym roku stracą lub straciły bieżące wsparcie systemowe. Tak, wiem, na moim kanale pojawiały się filmy o instalowaniu systemu na niewspieranych Macach i tak dalej, ale powiedzmy sobie szczerze, to jest zawsze półśrodek i trochę proteza na ograniczenia, jakie daje nam producent. I filmy te są kierowane raczej do użytkowników, którzy mają już takie urządzenia w domu i chcą im żywot przedłużyć, aniżeli kupić i wskrzeszać na siłę. Wracając do tematu. Najlepiej wybrać Maca, który będzie miał wsparcie przynajmniej dwa lata w przód. Oczywiście nie da się tego wycyrklować w stu procentach, bo Apple czasami daje na urządzenia wsparcie dłuższe lub krótsze, ale na ten moment nie kupowałbym urządzenia dalej niż z rocznika dwa tysiące dziewiętnastego. Dlaczego zapytacie? Dlatego, że w tym roku, debiutujący najprawdopodobniej w listopadzie, macOS Sonoma utnie liczbę wspieranych w większości Maców do rocznika dwa tysiące osiemnastego. Idąc tym tropem, że Apple w każdym nowym roku odcina zazwyczaj jeden rocznik z końca, kupując urządzenie z dwa tysiące dziewiętnastego roku mamy przynajmniej półtora do dwóch lat bieżącego wsparcia systemowego i aktualizacji. Czy to znaczy, że jak stracę aktualizację, to komputer przestanie działać? No też nie. Aczkolwiek każdy użytkownik macOS i w ogóle Apple lubiący nowości na pewno doceni fakt, że może z nich korzystać w dniu debiutu, bez kombinacji. Jednakże, jeśli aż tak bardzo nam na tym nie zależy, to uspokajam. Jeśli stracicie wsparcie, to spokojnie myślę, że można takiego sprzętu używać jeszcze ładnych parę lat, aż aplikacje, na których działacie, nie będą wam dokuczliwie przypominać, że czas na zmiany. Poza tym nawet starsze systemy Apple, których już nie ma aktualnie na rynku, wciąż dostają aktualizacje zabezpieczeń od Safari, więc aż tak bardzo uciążliwe to to nie jest. Jeśli wam sprzęt wystarcza i możecie odroczyć sobie zmianę sprzętu na jakiś czas w przód, to śmiało.
Z laptopów, które na ten moment z miejsca odpadają z listy urządzeń wartych zakupu są MacBooki Air do rocznika dwa tysiące osiemnastego, czyli wszystkie MacBooki od czasów pierwszych prezentacji. Tak, te MacBooki. Te srebrne ze świecącym jabłkiem z tyłu. One już w zeszłym roku nie dostały macOS Aventury. W tym roku tym bardziej nie ma sensu się nimi interesować. Tak samo jak pierwsze modele, które już mają tylko U S B C. Nimi też nie warto. Jak na moje, przynajmniej rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, to jest dobry wybór. Również odpadają nam MacBooki Pro trzynaście oraz piętnaście cali do rocznika dwa tysiące osiemnastego. Jasne, są to mocne sprzęty. Jasne, można się nimi zainteresować. I jasne, na pewno praca na nich będzie wciąż przyjemna. Ale kupować sprzęt za już kilka tysięcy złotych tylko po to, żeby używać go przez rok, a później się denerwować, że nie dostał nowego update'u, trochę mija się z celem. Również odpadają nam wszystkie MacBooki dwunastocalowe. Tak, te małe MacBooki dwunastocalowe z jednym portem U S B C z lewej strony oraz portem mini jack z prawej strony. One też odpadają. A najlepiej tak na dobrą sprawę byłoby unikać wszystkich Maców, które jeszcze używają niskoskokowej klawiatury motylkowej, która psuje się od patrzenia, ponieważ ostatnie z modeli objętych bezpłatną wymianą takowej klawiatury w ramach programu naprawczego Apple wyszły w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I niestety w tym roku można uporać się z tym problemem po raz ostatni, ponieważ wymiana tych klawiatur za darmo jest przez cztery lata od zakupu Apple w ramach programu naprawczego, więc jeśli posiadacie takie sprzęty i nie minęły cztery lata od zakupu, to jeszcze macie ostatni moment na to, żeby się z takowym problemem uporać. Zatem jedynymi modelami ostatnich laptopów na procesorach od Intela, które jeszcze warto wziąć jakkolwiek pod ula-, pod uwagę, jeżeli zależy nam na ostatniej architekturze Intela i potencjalnym wsparciu Windowsa obok systemu macOS, to są sprzęty z rocznika dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego, bardziej skłaniając się już jednak do rocznika dwa tysiące dwudziestego tuż przed przyjściem na architekturę Apple Silicon, czyli układy M jeden i M dwa. Te laptopy posłużą Wam jeszcze spokojnie dwa, trzy, cztery lata na bieżącym oprogramowaniu. Oczywiście najprawdopodobniej w pewien sposób ograniczonym ze względu na starą archi-, architekturę. Jednak warto się takimi zainteresować, a przynajmniej na start. Ostrożny start z jabłkami oraz w dobrej cenie. Płynnie przechodząc dalej, możemy skupić się na sprzętach, które wciąż da się kupić jako nowe oraz takich, które na rynku wciąż są na bieżąco i w ofercie Apple. Od razu oczywiście startując z architekturą A R M Apple Silicon. Warto tutaj zaznaczyć, że w sprzętach Apple mamy bardzo mocno ograniczoną specyfikację urządzeń, więc warto przemyśleć dwa razy przed zakupem, czy dana specyfikacja nam wystarczy i czy na pewno nie będzie brakowało nam za jakiś czas miejsca na dysku, który niestety jest niewymienny, jak i cała reszta wnętrzności komputera. Najtańszy model który dla wielu z Was wciąż będzie najlepszym i najtańszym wyborem, jest MacBook Air trzynaście z procesorem M jeden, debiutujący w roku dwa tysiące dwudziestym, którego cena bazowa na dzień kręcenia materiału wynosi pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w oficjalnej sprzedaży, również w sklepach typu Media Expert, MediaMarkt i tak dalej, można kupić go w granicach cztery tysiące dwieście do czterech tysięcy siedmiuset, co stanowi bardzo ciekawą propozycję dla osób o nieco mniejszym budżecie. Oczywiście jest to absolutnie najbardziej podstawowa konfiguracja, jednak gwarantująca bardzo dobrą wydajność do prac biurowych, rozrywkowo-domowych oraz amatorskiej obróbki wideo. I taka, która wystarczy naprawdę zdecydowanej większości osób. Tym bardziej, że laptop ten jest absolutnie bezgłośny, z racji na brak aktywnego układu chłodzenia, więc do dużo cięższej pracy może on już się nie nadawać lub dostawać czkawki ze względu na temperaturę. Lekarstwem jednak na tę przypadłość może być ciut mocniejszy brat MacBooka Air, czyli odpowiednik z serii Pro, w rozmiarze również trzynastu cali, który poza delikatną różnicą w konstrukcji zewnętrznej, dodatkowym rdzeniem układu graficznego procesora M jeden, różni się także układem chłodzenia, który w jego przypadku jest już aktywny i dba o lepszą termikę pracy. Zapewnia to pojedynczy wentylator wewnętrzny, który w przypadku większego obciążenia będzie w stanie szybciej urządzenie schłodzić. Modelu tego niestety nie ma już w oficjalnej sprzedaży na stronie Apple. Możemy jednak go kupić w konfiguracji z procesorem M dwa, aczkolwiek nadal ten model posiada dość sporo sklepów, więc jeśli parę stówek mniej ratuje Wam skórę, to możecie się pokusić. Jednakże moim zdaniem warto uderzać już z tym modelem w kierunku M dwa. Zostając jeszcze przez chwilę z bardziej przyziemnymi cenowo i zostawiając najmocniejsze sprzęty na sam koniec, przejdźmy jeszcze do MacBooków Air i Pro właśnie na podstawowym modelu układów M dwa. Na ostatniej konferencji W W D C dwa tysiące dwudziestego trzeciego Apple rzuciło troszkę do pieca i przedstawiło kilka nowych komputerów, a raczej jeden nowy i odświeżyło obecnie serię stacjonarek, dając ciut bardziej wymagającym użytkownikom chętnym na zakup najnowszej architektury dwa modele MacBooka Air, jeden obecny już wcześniej trzynasto przecinek dwa calowy MacBook Air z procesorem M dwa oraz najnowszy piętnastocalowy MacBook Air na dokładnie tym samym procesorze. E, dlaczego wspominam o nich razem? E, dlatego, że poza głośnikami i rozmiarem ekranu są to dokładnie te same laptopy. Mniejsza wersja w cenie oficjalnej startującej od sześciu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych oraz większy piętnastocalowy w cenie startującej od siedmiu tysięcy dwieście dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Warto zaznaczyć, że w tych laptopach zaktualizowany podstawowy układ M dwa jest wciąż chłodzony jedynie pasywnie, bez żadnych wentylatorów. Wobec tego w linii M dwa jedynym MacBookiem z podstawową M dwa chłodzoną aktywnie jest wciąż trzynastocalowy MacBook Pro. Nie muszę oczywiście już chyba wspominać o tym, że każda z tych konfiguracji i specyfikacji poradzi sobie w absolutnie każdych warunkach i nie ma tutaj mowy o zacięciach i spowolnieniach animacji, oczywiście w granicach zdrowego rozsądku i używania tych laptopów do celów podstawowych, półprofesjonalnych lub biurowych. Sprzęty te są zaprojektowane w taki sposób, żeby zapewnić płynne działanie nawet bardziej zaawansowanym i wymagającym użytkownikom. Na pewno każdy nabywca, wiedzący co kupuje i na ile danego sprzętu potrzebuje, będzie z niego zadowolony.
i będzie używał go z wdzięcznością. No to teraz przechodzimy do moich ulubionych, tak zwany creme de la creme dla wszystkich użytkowników, którzy chcą zadbać o zdecydowanie najwyższą możliwą wydajność. Przechodzimy do MacBooków Pro czternasto- i szesnastocalowych na układach Apple Silicon M jeden Pro i M jeden Max oraz najwyższymi aktualnie na rynku M dwa Pro i M dwa Max. Jako użytkownik od nieco ponad czterech, a może pięciu miesięcy jednego z tych laptopów mogę powiedzieć tylko tyle, że to jest maszyna kompletna, która dla mnie nie ma prawie żadnych wad. Miałem nawet o nim nagrać recenzję, być może nawet się na to skuszę, jeśli będziecie zainteresowani. Piszcie w komentarzach. No ale do rzeczy. Powiem tak, jeśli masz do wydania na laptopa do pracy, rozrywki lub właśnie zadań półprofesjonalnych lub profesjonalnych co najmniej te czternaście piętnaście tysięcy, to go kup, po prostu go kup. Nawet konfigurację bazową, naprawdę. Tutaj stoi wszystko na najwyższym poziomie. Wyświetlacz mini L E D sto dwadzieścia herców ProMotion o wielkości szesnastu cali i rozdzielczości pierdyliarda pikseli, naprawdę. Nawet nie pamiętam, ile na ten moment ten skurczybyk ma. Za każdym razem jak o nim mówię lub go używam, łapie mnie dosłownie elektroskurcz zachwytu. Na co zatem możemy liczyć w przypadku tego modelu, a raczej tych modeli? Na wszystko. Oczywiście wszystko jest zależne od konfiguracji, ponieważ o ile te laptopy są zjadane na śniadanie w wersji M jeden Pro przez wersję M dwa Max, to dla większości półprofesjonalnych, a może nawet i bardziej zaawansowanych użytkowników model M jeden Pro będzie absolutnie wystarczający. Można tutaj pokusić się o większą niż bazowa wielkość dysku, czyli większą niż pięćset dwanaście giga, albo dołożyć ramu do trzydziestu dwóch z szesnastu lub też więcej. Aczkolwiek w moim przypadku każda wyższa wersja to już by była dla mojego użytkowania absolutna fanaberia. Już nawet ten model przekroczył wszelkie moje oczekiwania. Aczkolwiek tak jak mówię, jak dla mnie to jest kompletny model i nie brakuje mu prawie niczego. No może poza podstawowym pojedynczym portem U S B typu A, poza tym posiadamy wszystko. Trzy porty U S B C, H D M I, gniazdo kart S D, ładowanie za pomocą standardu MagSafe trzy. Wszystko to, czego potrzebujesz, jest tutaj, czego poza MagSafe trzy tak na dobrą sprawę nie ma w żadnych innych modelach. Nie będę się tutaj dłużej rozpowiadać na temat tych laptopów. Pełną specyfikację i interesujące Was wartości macie oczywiście na stronie producenta. Zaznaczę jednak na koniec ważną rzecz. Wszystkie bazowe modele M dwa niestety posiadające pamięć dwieście pięćdziesiąt sześć w przypadku serii R oraz pięćset dwanaście w serii Pro są wolniejsze pod względem dysku od swoich półtora roku starszych braci. Więc jeśli jesteście zainteresowani zakupem któregoś z smaków serii M dwa, upewnijcie że się, że pamięć laptopa jest na dwóch kościach pamięci zamiast jednej, ponieważ w przypadku jednej kości ograniczacie prędkość dysku o prawie połowę. Nie, że miało to jakieś większe znaczenie dla zwykłego użytkowania, ale w większości, w większych obciążeniach i zużyciu dyskowym może mieć to wpływ na nie dość, że prędkość, a także na żywotność naszego nośnika, który, jak przypomnę, jest niewymienny. Ode mnie na dzisiaj na tyle. Nagadałem się, naprodukowałem, teraz jeszcze to wszystko trzeba zmontować. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę, jeśli ten materiał Wam się podobał.
Starałem się go zrobić najbardziej rzetelnie, na ile mogłem. Naprzeciw wszystkim, które dotychczasowe materiały były nieco przynudnawe i zgłaszali mi to w komentarzach i reakcjami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu, trzymajcie się ciepło i strzałeczka.